Polish Fans TV.
Wspiera nas piroshop.pl oraz odzież-uliczna.pl i marka Oktagon. Kibice Widzewa Łódź z Holandii pochwalili się na profilu Wiara spod zegara zdobyciem w Amsterdamie małego płótna Cracovii. Przytaczamy treść posta. Taka oto mini szmatka z Cracovii wpadła wczoraj w ręce naszych emigrantów stacjonujących w Amsterdamie. RTS Holandia. Zachęcamy do komentowania. Jeśli chcecie więcej tego typu krótkich informacji kibicowskich, to tradycyjnie zostawcie łapkę w górze pod filmem. Zerknijcie również w opis filmu. Do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę www.polishfans.tv. Zapraszamy na zakupy w piroshop.pl z kodem PolishFansTV 5% rabatu.